Każdy właściciel psa przyzna, że zwierzęta te to największe żarłoki na świecie. Nieważne, ile by miały w misce i nieważne, jak często byście ją uzupełniali, wasz pies i tak zawsze będzie wam towarzyszył podczas waszego posiłku. W dzisiejszym odcinku zebrałem dla was listę 10 proszących o jedzenie psów, którym naprawdę trudno się oprzeć. Numer 10. Ten pudel, jak pisze jego właściciel, nieoczekiwanie zaczął szczekać na drzwi wejściowe. Kiedy mężczyzna wstał, aby zobaczyć, czy przypadkiem nikt nie pukał, pies szybko wrócił do pokoju, aby chwycić za kawałek leżącej na stole pizzy. Oto widok, jaki zastał właściciel kilka sekund później. Pudel złapany na gorącym uczynku. Musicie przyznać, że świetnie potrafił odwrócić uwagę. Za drzwiami oczywiście nikogo nie było. Numer 9. Znacie to uczucie, kiedy jecie sobie w autobusie albo samolocie chipsy, robicie zapaszki i zawsze ktoś na was spojrzy, jakby oczekiwał, że go poczęstujecie? Co powiecie na to? Ten pasażer, jedząc sobie chrupki, nagle dostrzegł przed sobą uroczy biały ryjek wepchnięty pomiędzy dwa siedzenia. I jak tu się oprzeć komuś takiemu i nie poczęstować? Numer 8. Kolejny słodziak na dzisiejszej liście. Ten pies, kiedy robi się głodny, ma w zwyczaju chwytać za swoją miskę i chodzić z nią dookoła stołu tak długo, dopóki właściciele nie zorientują się, jak bardzo jest pusta. Czyż to nie jest typowo ludzkie zachowanie? Jako dzieci ile razy oglądaliście jedną i tę samą zabawkę w supermarkecie i czekaliście, aż nie zobaczy was wasz tata? Numer 7. A teraz coś z serii, kiedy twój ślepy pies prosi o jedzenie. Ten pies nie dość, że nie dowidzi, to na dodatek ma problemy z węchem, zapewne ze starości. I od kilku minut nie zorientował się, że jego pan już dawno opuścił kanapę i stoi za nim z aparatem. Ale przynajmniej wyczuł leżące na stole ciasteczka i wie, w którą stronę patrzeć. A nuż może akurat właściciel będzie tam siedział. Numer 6. Ach, ta udawana skromność i nieśmiałość. Ten piesek, mimo że bardzo głodny, za każdym razem, kiedy jego pan na niego spojrzy, odwraca głowę, jakby mu nie zależało. A wszyscy wiemy, jaka jest prawda. Właściciel zapewne też. Aż się człowiekowi smutno robi i nie sposób nie nakarmić go, chociażby z litości. Numer 5. Zgredek chce jeść, ale Zgredek jest dobrym pieskiem, więc Zgredek nie będzie szczekać. Naprawdę nie zdziwiłbym się, gdyby to zdjęcie, krążące po internecie od wielu, wielu lat, było prawdziwą inspiracją do stworzenia Zgredka z Harry'ego Pottera. Swoją drogą fajnie, jakby psy sygnalizowały w ten sposób, że chce im się sikać i chcą wyjść na spacer. Pozycja bardzo adekwatna. Numer 4. Całkiem popularny trend w internecie. Wieszanie na swoim zwierzaku kartki z jego przewinieniem i robienie mu zdjęcia. Na przykład ten pies był takim głodomorem, że nie znał wstydu i kiedy zobaczył, że ktoś obok je kurczaka z KFC, wyskoczył przez okno swojego samochodu i wskoczył do samochodu tego drugiego. A wy poczęstowalibyście takiego nieproszonego gościa? Jak dla mnie każdy pies jest proszonym gościem.
Numer 3. Znacie to, kiedy idziecie z kolegą do nauczycielki, aby o coś poprosić, a ten mówi: okej, ale ty prosisz, bo ja się wstydzę. Tutaj macie zwierzęcą wersję takiej sytuacji. Mały pies, ale nadrabiający urokiem osobistym, siedzący na dużym psie, ale trochę nieśmiałym. Dzień dobry, czy moglibyśmy prosić o kawałek szyneczki lub salcesuniku? Numer 2. Jak ktoś pisze, mój pies ma w zwyczaju prosić o jedzenie, siedząc pod stołem ogrodowym, który sprawia, że wygląda jak efekt współpracy Pabla Picassa z Edgarem Degasem. Szczerze mówiąc, rzeczywiście, z chęcią powiesiłbym taki obraz u siebie w pokoju. Numer 1. I kolejny głodomor, który skrywa się pod stołem, a przynajmniej samą swoją szczękę. Szkoda, że jest biedny nieświadomy i nie zdaje sobie sprawy z tego, jak komicznie wygląda. A może wręcz przeciwnie, zdaje sobie sprawę i wie, że takim białym ząbkom żaden jedzący właśnie człowiek się nie oprze. Okej, i tym głodnym, jak ludzie, którzy oddają krew nie żeby ratować życie innym, ale żeby dostać 8 darmowych tabliczek czekolady akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. A przy okazji zapraszam Was na stronę partnera BangGood.com, na której znajdziecie mnóstwo tanich i ciekawych produktów z Chin. W opisie pod tym filmem wstawiłem dla Was kilka linków, pod którymi znajdziecie promocje sięgające nawet minus 70%, między innymi na produkty znanych marek, gadżety elektroniczne oraz wiele, wiele więcej. Jeszcze raz zapraszam, linki znajdziecie w opisie. Upewnijcie się jeszcze, że widzieliście moje poprzednie odcinki, między innymi 10 zaskakujących faktów na temat Lorda Okruszka. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram oraz oficjalny sklep z koszulkami. Ja się z wami żegnam, cześć!